Kolejny dzień Adwentu, kolejna Ewangelia, tym razem Mateusz, gdzie Jezus mówi nam, właśnie, daje taką bardzo piękną obietnicę. Co o tym myślisz?
Ja myślę, że to jest ekstra sprawa, bo Jezus mówi, że każdy, kto jest utrudzony i obciążony, ma przyjść do Niego, a On go pokrzepi. I jak się przygotowywałam do tego nagrania, to tak sobie myślałam, co to znaczy pokrzepić w ogóle, nie? No to słownik języka polskiego mówi, że to znaczy, żeby po prostu to daje dużo siły i krzepy. I tak mówię, kurde, Jezus jest taką krzepą. I faktycznie, jak chodzimy czasem na siłownię, to tak ludzie są tacy, wiecie, silni i generalnie spoko zbudowani i mówią się, że mają krzepę. No i właśnie taką krzepę miał Pan Jezus i zachęcał do tego, żeby przyjść do Niego, jeśli mamy jakąś sytuację trudną, jakiś problem, a On nam da wsparcie, zarówno to duchowe, jak i to fizyczne, bo żeby to wszystko czerpać od Niego, żeby nie szukać zamienników, ale że On jest tą właśnie taką osobą, do której warto się zwracać i On daje wszelkie siły.
Fajne porównanie, bardzo mi się podoba. A to, że się zwracasz, to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że to jest przynajmniej takie, ja to zauważyłem po sobie, że nie zawsze nawet kiedy się zwracasz do Pana Boga, do Jezusa o pomoc, to On i tak jest. I mam dwie takie sytuacje, że sam mi o tym powiedział przez usta innych ludzi, dlatego że raz to było na rekolekcjach, a raz to było po prostu na jakimś wieczorze uwielbienia w parafii, co było dosyć niedawno w ogóle, że miałem w sobie wiele trudności, różnych tam rozkmin, już nawet nieważne o co chodziło, nie? Ale za każdym razem najpierw właśnie na rekolekcjach modliliśmy się za siebie nawzajem i kolega mi powiedział, że Pan Bóg jest z tobą w twoich trudach teraz, nie? W tym, co przeżywasz. I to było takie wow, bo przecież nikt nie wiedział, co ja przeżywam wtedy, bo jakby przeżywałem to sam. A on wychodzi z takim zdaniem. A druga sprawa to właśnie 2 miesiące temu, może 3, nie pamiętam. Ale też miałem taki trudny moment, że dużo przemyśleń w głowie, nie najłatwiejszych. No i jestem na tym wieczorze uwielbienia, no i tam śpiewamy, jest fajnie, modlimy się. I podchodzi, już po zakończonym uwielbieniu, nie? Podchodzi do mnie kolega, z którym ja kontakt mam tak, no jakby widzimy się w kościele czasami, nie? Ale to nie jest tak, że spotykamy się co tydzień, więc nie ma prawa wiedzieć, co u mnie się dzieje. Podchodzi do mnie i mówi, wiesz co? Modliłem się i tak patrzyłem na ciebie, bo stałem parę ławek za tobą i miałem takie słowo poznania, że Jezus ci mówi, że On jest cały czas z tobą w tych twoich trudach i że cały czas cię będzie podtrzymywał, czy parafrazuję, bo nie pamiętam dokładnie, nie? Ale jakby przekaz był ten, że On jest z tobą cały czas w twoich trudach. Właśnie mimo, że To nie było jakoś tak, że ja wybitnie przychodziłem i wylewałem żale przed Panem Jezusem. On oczywiście wie, co się u mnie dzieje, ale że i tak w tym wszystkim jest. Niezależnie od sytuacji, może czasem tego nie widać, ale On zawsze jest przy tobie. I o wiele łatwiej będzie, kiedy sam do Niego przyjdziesz, a nie kombinuj tak jak ja, że ktoś musi przyjść i to powiedzieć. Bo Jezus naprawdę, naprawdę chce przynieść pocieszenie i przynieść to pokrzepienie.
On mówi do nas przyjdźcie, więc on nas zachęca do tego, żeby kierować się w jego stronę, żeby nie uciekać na lewo, na prawo, nie szukać swoich dróg, swoich rozwiązań, ale żeby to on stał się naszą drogą, naszym rozwiązaniem każdej trudnej sytuacji. I myślę, że właśnie ten czas Adwentu też jest takim czasem zachęty do tego, żeby kierować swój wzrok na Jezusa, na to dzieciątko, które się ma narodzić, a na tę miłość, która ma przyjść właśnie.
Mhm. Pomódlmy się dzisiaj, żebyśmy potrafili do Jezusa przychodzić po pomoc. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Jutro kolejne rozważanie i spotkanie.